Koło Gospodyń Wiejskich w Dziewkach powstało w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Założone było razem z, koły, z kółkiem rolniczym. Obecnie nasze koło liczy szesnaście osób. Bierzemy udziały w konkursach, w pieczeniu ziemniaków, y, organizujemy dożynki wiejskie, jeździmy na dożynki powiatowe, gminne. Co roku robimy pieczonki dla całej wsi. Kto jest chętny, przychodzi na te pieczonki i, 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 i zabawę robimy później.
Celem powstania Koła Gospodyń Wiejskich w Dziewkach było zintegrowanie gospodyń wiejskich oraz zagospodarowanie czasu. Spotykały się gospodynie tutaj z Dziewek, aby kultywować tradycje ludowe, dawne zwyczaje i obecnie do tej pory staramy się to kultywować, przekazywać młodym i rozwijać naszą działalność. Za całokształt naszej działalności kulturalno-społecznej w dwa tysiące osiemnastym roku otrzymałyśmy z rąk burmistrza medal Magnum Meritum.
Przed pandemią, jak było, spotykałyśmy się tak raz na miesiąc po to, żeby po prostu, no, żeby sobie przypomnieć starsze piosenki, trochę żeśmy ćwiczyły. Jeżeli mamy na przykład, jeżeli mamy jakiś wyjazd śpiewaczy czy coś takiego, to spotykamy się częściej, no i wtedy przyjeżdża nam pan przygrywać. A teraz w tym okresie, no to niestety podczas pandemii nie możemy się tak często spotykać. Uczestniczyłyśmy też w kursie szycia i kroju, no tak to, i w tym właśnie, w tym czasie no, uszyłyśmy sobie część stroju, no nie cały strój, tylko części stroju.
W dwa tysiące dwudziestym roku Koło Gospodyń Wiejskich w Dziewkach pozyskało dofinansowanie z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, e, środki w wysokości trzech tysięcy złotych jako dotację. Uzyskane środki pozwoliły nam na, e, organizację kursu kroju i szycia, który, mm, umożliwił naszym członkiniom, jak również młodemu pokoleniu, możliwość, e, pozyskania doświadczenia w zakresie umiejętności kroju i szycia. E, Jest to już właściwie zapomniany, e, zawód. Umożliwiono nam również naukę, e, szycia toreb, które również pełnią bardzo ważną funkcję ekologiczną. E, Mamy możliwość również pod kątem ochrony środowiska, jak również ekologii, nauczyć się po-, y, wykorzystywać stare, niepotrzebne, e, części garderoby, typu na przykład skrócić spodnie bądź w jakiś sposób inny je przerobić, aby móc dać im drugie życie. Zorganizowany kurs na pewno jest wartością dodaną dla naszych Umiejętności. Pozwala nam również na pozyskanie nowych umiejętności, które, tak jak wspomniałam, są już dawno zapomniane i w tym momencie umożliwiamy przede wszystkim ochronę środowiska, jak również bezpieczeństwo, ponieważ nauczyłyśmy się również szyć maseczki, które w dobie pandemii są niezwykle istotnym elementem ochrony osobistej każdego mieszkańca i obywatela.